Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Prey. Teraz będziemy walczyć znowu coś w stylu miniboss. Minibossa? To będzie trudniejszy miniboss niż sobie myślałem, raczej no bossa. Tak w skrócie mówiąc. Potrzebuję dużo HP, najlepiej jak najwięcej. Jeszcze tamtego ściągnę i wbijamy tu.
What have those bastards done to you?
Trzymaj z granatu. Och, walka. Po prostu nie pamiętam, jak się to przechodzi. Tak szczerze mówiąc. Z tego co widzę, to to się leczy. Myślałem przez chwilę, że to się naparza w to fioletowe, ale nie. Nie wiem, w co się teraz naparza, tak szczerze mówiąc. No oczywiście, odskoczyłem od tego. Czemu mnie to niby walnęło? Powinienem odskoczyć. Nic mi damage'a nie powinno to zadać. Wbrew pozorom. Tak pokrótce mówiąc, dobra, wbijamy tu.
Pewne strzelanie tubkami też nic nie dało. Właśnie zauważyłem. Ale przynajmniej się już nie regeneruje. I tak jak myślałem, że najpierw tamto trzeba odstrzelić. W tym samym się czasie zabiliśmy nawzajem. Pozbieram sobie amunicję. No, trochę jednak tego zmarnowałem. Mogłoby się pojawić trochę amunicji. Jeszcze. Dobra. Podejdźmy do Jen.
Oh, Jen. My beautiful girl.
Send me to Uniqua, Tommy. I'm ready.
I can't. I've got to save you.
You can't save me, Tommy. You can only let me go. Please, Tommy. Let me go.
Pozbieram amunicję jeszcze. W ten sposób wolałem ją wysłać tam.
Jen. I love you.
Nie będę się na tym znęcał.
Emotion. It clouds your judgment.
Dobra, jestem z powrotem.
Come out and fight me, you coward!
Such anger. Such hostility. Such potential. I will teach you to harness it. I will make you immortal.
Immortal! You've taken away everything I had to live for! Inisi! I'm ready now!
I znowu wchodzimy w zaświaty. Ale trochę tu się zmieniło. Jak widać.
Tomasi,
Grandfather, what's happened?
the Dark Ones seek to invade this land.
The Keeper.
Even now, the spirits of our ancestors fight to protect this sacred place.
I want the training, Inisi. I want vengeance.
We must hurry. The path before you is long. It will not be easy.
I want those bastards dead. All of them, whatever it takes.
It will take much. Let us begin. 7 trials await you, Tomasi. One for each of the sacred clans. Go now to the spirit cave.
Biegniemy tam. 7, tak? No dobra, to niech będzie to 7. 7 prób, 7 razy 7 to szczęśliwa liczba, 7, 7. Czemu to wszystko wokół tej siódemki się toczy? No, jaskinia duchów otwiera mi się. Dziękuję. Dalej mi się otwieraj. Dziękuję. Tu chyba spotkam Jen, a nie. Co to jest? Fajka pokoju?
Human.
You? How did you get here?
You have my gratitude, human. First you led me to the hidden, and now you've led me here. You have done well.
Tommy, the Dark Ones are upon us. Quickly, return to me outside.
Już biegnę, dziadku. Biegnę, biegnę. O, Jezus.
Inisi!
You must leave this place, Tomasi.
I'm not ready!
The Aniwaya spirit burns brightly within you. Your ancestors smile on you. Now you must take the fight to them. Show them the power of our people. I am needed elsewhere in this land, but you must Go to the metal world and stop this invasion. Use the Dark One's weapons against them. Bring the sun back to this land.
Daj! Giń! Kto jeszcze? Zginą wszyscy. Zamorduję was wszystkich. Ty też zginiesz. Jeszcze kto? Ty? Myślisz, że co, że ja cię nie zniszczę? Come on. Ja jestem gotów. Ja jestem gotów. I zginąłem. W świecie duchów do świata duchów przechodzimy, ale lecimy dalej. Pociśniemy to. To właśnie ja, Enisi. Przysięgam zemstę na wszystko. Daj. Zabiję wszystko, co mnie próbuje też zabić. Come on, jestem gotów. No chodź tu, chodź tu. Myślisz, że co, że takie bomby to mi dużo robią? To się grubo mylisz. No. No chodź tu. No. Ciśniemy dalej. Pociśniemy ich wszystkich. Będą błagać o litość, nie wiedzą, z kim zadarli. Tak, to ja, Enisi. Aha, tu było okno, fajnie.
Die, you bastard!
Biegnie tu ich pies. Wybiję was wszystkich. Jak mnie ścisnął jednym hitem. Dobra, może bardziej ostrożnie grać, ale amunicji praktycznie już nigdzie nie mam. Amunicja mi się kończy. W sumie. Mi się bardziej nie podoba. I zostanę z podstawową bronią.
Die! Die! Get the fuck away from me!
Świetny podkład muzyczny jeszcze do tego. Ale też ginę znowu. Świetny podkład, ale ginę co chwila praktycznie, nie? Tak być nie może. Ja święty. Wyssanie, wyssanie, dajcie mi to. Kurde. Czemu oni muszą korzystać z granatów i tak dalej? Przecież w sumie też ich mogę tym pocisnąć. Czemu ja na to wcześniej nie wpadłem? Dobra, wskakujemy. Gdzie wy jesteście?
Go to hell, you bastard! Yes! Die!
Muszę się stąd wydostać, ale nie wiem jak. Kurde, muszę się stamtąd wydostać, ale nie wiem jak. Naprawdę nie wiem jak. Wydostanę się i zakończę odcinek. Dobra, wbijamy już tu.
This is for Jen!
O. W końcu. Dobra. Mam nadzieję, że wam się podobało i do zobaczenia w następnym odcinku Zagrajmy w Prey.